Ten sprytny basenik utworzony z Zatoki Morskiej oglądam na Jamajce w naszym hotelu w Port Royal. Z nabrzeża hotelu patrzę na stolicę Jamajki, Kingston. Mając na podwórku takiego fikusa, można na nim wieszać huśtawki i co tylko się zechce. Czyli witamy w Port Royal. Kiedyś jedno z najbogatszych, ale i najbardziej grzesznych miast, miast świata. Miasto nawiedziło potężne trzęsienie ziemi, które skończyło no, prawie z jego świetnością. Kiedyś było nazywane jednym z najbogatszych miast, jednocześnie najbardziej grzesznych miast. A to trzęsienie ziemi uznano za rodzaj kary. No i kilkanaście hektarów miasta leży w tej chwili dwanaście metrów pod wodą. Przed trzęsieniem ziemi te lufy armat patrzyły w morze, w zatokę. W tej chwili spoglądają jeszcze w ląd. Po trzęsieniu ziemi linia brzegów zmieniła się. Armat jest tutaj naprawdę dużo. Ten budyneczek to dawne więzienie dla kobiet. Wioska rybacka, którą w tej chwili jest Port Royal. Czasy świetności i grzechu te z siedemnastego wieku ma dawno za sobą. A to już uliczki tego sennego miasteczka, wioski. Grand Park wewnątrz. Dawniej na środku stał pomnik królowej Wiktorii. To jest dom towarowy. Resztki eleganckiego budownictwa z czasów kolonialnych. Muzeum Narodowe mieści się w nowoczesnym budynku. Były także niezbyt przyjemne zaczepki ludzi spotykanych na ulicy.
Bank, centrum konferencyjne. To, co wygląda jak budynek kolonialny, to jest nasz hotel w Montego Bay. Wczoraj przylecieliśmy tutaj i po śniadaniu wziąłem kamerę po to, żeby popatrzeć na ten urodzaj roślin, kwiatów. Tutaj jeszcze jedno potężne drzewo chlebowe. To jest jego owoc, jeszcze niedojrzały. Ma w tej chwili około piętnastu centymetrów. A nazywają go drzewem chlebowym, dlatego że po upieczeniu przypomina ta skórka kolor chleba. Faktycznie z chlebem nie ma nic wspólnego. No i jesteśmy przy głównej ulicy Montego Bay. Miasto to na pewno jest bardziej turystycznym niż Kingston. Tutaj nie trzeba patrzeć na wszystko i na każdego. To jest pomnik w samym centrum Sama Sharpa, który był tutaj misjonarzem. A ten budyneczek z tyłu to jest areszt miejski z początku dziewiętnastego wieku. Kwiat, który wygląda jak kłos. Długi kłos, na przykład żyta, tylko że na jego końcu także coś kwitnie. Gdybym nie widział, że jest to kwiat na drzewie, powiedziałbym jeden ze storczyków. A tutaj to samo, co we wszystkich tego typu miejscach.
Ten owoc nazywa się aki.
No, you see that, you know. Aki. Uh, this one, gungo, gungo beans.
Oh, gungo.
Yes.
Ten mały pomnik nazywany jest pomnikiem wolności. Znajduje się w centrum Montego Bay. Pomnik wolności znajduje się koło specyficznego miejsca, a mianowicie w tym miejscu wieszano niewolników. Te drzewa z dużymi, ładnymi, czerwonymi kwiatami nazywane są African Tulip, czyli afrykańskie tulipany. Tutaj można zobaczyć, co rośnie w ogródku przydomowym. Mniej więcej to, co na całej Jamajce. Głównie trzcina cukrowa, produkcja rumu oczywiście i, i cukru tego ciemniejszego, banany, owoce cytrusowe.
Cytrynowa trawa, która rzeczywiście ma taki
To jest właśnie drzewo aki, które przez dobrych kilkaset lat było podstawą wyżywienia murzynów. Aki zjada się tą otoczkę tego czarnego ziarna, właśnie to jaśniejsze. Nawiasem mówiąc, na Jamajce w osiemnastym wieku był okres, kiedy piętnaście tysięcy niewolników umarło z głodu. I przez długie lata ten owoc był podstawą ich wyżywienia. Krzak bawełny. Wprawdzie nieco wyrośnięty, bo zwykle bawełna dorasta do pasa i jest rośliną jednoroczną. Rzeka Y S, po polsku Y S i wodospad o tej samej nazwie. Rzeka trzydzieści kilometrów, a wodospady w sumie wysokie czterdzieści metrów na siedmiu stopniach. To są pierwsze. Kolejne stopnie tego wielkiego wodospadu.
Zjeżdżamy w dół w dolinę do krainy cukru i rumu. Appletown. Fabryka produkująca rum, najsłynniejszy na Jamajce, i fabryka cukru. Przedszkole i trochę domów wyglądających jak fabryczne. W tej wytwórni rumu i jak wszędzie w tego typu obiektach można zamówić sobie wycieczkę. To już część historyczna. Rum produkuje się z melasy, podlega fermentacji, a później jest destylowany, tak jak prawie każdy alkohol wysokoprocentowy. Za miasteczkiem Lacovia wjeżdżamy w taką alejkę, którą nazywają tutaj Bambusową Avenue. Droga ta wiedzie pomiędzy kępami bambusów, a ten biały samochodzik jest samochodem właściciela naszego hotelu, który za stosunkowo niewielką opłatą zabrał nas na dzisiejszą wycieczkę. To jest po prostu stateczek, który ma na sobie yy, pułapki na krewetki. Zatapiają je w morzu i po pewnym czasie wyciągają. Znaleźliśmy się w kolejnym miejscu, a to jest obrazek z wnętrza samochodu.
Give me two five for the fish.
Only one by me today.
Two five for the fish. Sell the fish in us here.
Can I talk to the people?
Yeah.
All right, so let me talk to the people.
Hello, you buying something from me around here?
Fish to buy?
To jest rodzaj chleba, nazywa się bami. Jest zrobiony z manioku.
Second time.
Zrobiliśmy pełną pętlę i jesteśmy z powrotem na Montego Bay. A mnie zachwycają te bugenwille tuż przed naszym hotelem z drugiej strony uliczki. Przyznaj widzu sam. Po prostu bugenwilla.
Montego Bay. Oh, sorry, Negril.
Wygląda w każdym razie tak samo jak Montego Bay, w samym centrum. Tutaj to pewnie też centrum, tyle że Negril to miejscowość wzdłuż jednej potężnej, długiej plaży. Zaraz za tym, jakby tu powiedzieć, osiedlem ze straganami jest długaśna plaża. Przy zatoce, która zresztą też się tak nazywa, czyli Long Bay. Z drugiej strony biegnie ta droga, którą przyjechaliśmy, hotel przy hoteliku. Mnie osobiście jednak trochę drażni to ogrodzenie z drutu kolczastego zaraz przy samym albo i na samej plaży. Usługodawcy proponują wszystko. Od towarów po usługi. Za centrum wybrzeże staje się skaliste już i można poobserwować tylko polujące pelikany. Wybrzeże podobne, hoteliki, sklepiki. Najpopularniejsze tutaj owoce aki. Mieliśmy je na śniadanie. Po przygotowaniu, ugotowaniu przypominają jajecznicę. Przepiękne, prawda? Śliczne. Są w kilku kolorach. Na klifie, jak widać na obrazku, jeszcze większym, Rick's Coffee. Kawiarnia, którą reklamują jako znajdującą się na, w liś-, na liście dziesięciu miejsc pod względem pięknych zachodów słońca. Na tej ogromnej sejbie w rozgałęzieniu zrobiły sobie mrowisko także termity. A oto i lighthouse, czyli dom światła, po naszemu latarnia morska. Na tym, czyli południowo-zachodnim końcu Jamajki. Czynna latarnia morska, bielutka i fotogeniczna. Jeszcze jeden, już ostatni rzut oka na latarnię morską i klify wokół niej. Wprawdzie nie ma tutaj plaży, Ale hoteliki, te, które znajdują się w pobliżu morza, oferują zejście po schodkach bezpośrednio do wody bądź do łódek.